Tematem zajęć będzie wystawienie piłki do ataku zawodnika pola obrony znajdującego się w szóstej strefie i zawodnika rozgrywającego oraz atak zawodnika z czwartej strefy z blokiem pojedynczym z otwartym kierunkiem po prostej. W ćwiczeniu zawodnik pola obrony znajdujący się w strefie szóstej wystawia piłkę do strefy czwartej lub drugiej po dorzucie współćwiczącego, tak aby piłka spadała na położony na podłożu materac z zachowaniem odpowiedniego toru lotu piłki. Piłka dorzucana jest z niewielkiej odległości. W ćwiczeniu zawodnik szóstej strefy wystawia piłkę do czwartej lub drugiej strefy, dorzuconą od zawodników znajdujących się w czwartej i drugiej strefie. Piłka dorzucana jest z większej odległości. W ćwiczeniu doskonalimy pracę ramion podczas odbicia piłki zawodnika rozgrywającego, wykorzystując pozycję izolowaną na piłce medycznej. W tym ćwiczeniu zawodnicy w rotacji piątej wykonują fragment gry, w którym zawodnik przyjmujący po przyjęciu wykonuje atak piłki po prostej. W tym ćwiczeniu zawodnik strefy czwartej wykonuje atak piłki po dograniu piłki wolnej przebijanej do pierwszej strefy.